Zapraszam Cię dzisiaj do magicznej, nieznanej groty, ukrytej w belgijskich Ardenach, która może okazać się wspaniałym pomysłem na weekend, niezależnie od pogody i niezależnie od pory roku, bo wiadomo, w Belgii z tą pogodą bywa różnie. A wyjeżdżając z Brukseli 120 km w kierunku Luksemburga, znajdziesz maleńkie miasteczko Han-sur-Lesse nad rzeką Lesse, do którego tysiące turystów przyjeżdżają co rok, aby obalić mit, że Belgia to tylko płaskie równiny Flandrii, krowy, piwo i czekolada. Tak, bo to już jest Walonia. I sprawa jest o tyle nietypowa, z tego co przez kilka lat mieszkania tutaj zauważyłam, że Belgowie pytani, co byś polecił, co byś poleciła w swoim kraju, w regionie, co warto zobaczyć na przykład przez weekend, to przez kilka lat nigdy nie wymienili właśnie tej jaskini, która została odkryta no już niby dawno, bo w XIX wieku i od tamtej pory jest już oddana do zwiedzania. A Holendrzy nawet pytani, czy byli może w grocie De Haan, to wiele osób spotkałam, które reagują zdziwieniem, że coś takiego w ogóle istnieje. No to troszkę tak jakby zapytać Polaków, czy w ogóle wiedzą, co to jest Wieliczka i gdzie jest Wieliczka, bo ten zabytek, co prawda nie jest kopalnią soli, ale również jest wpisany na listę takich najbardziej wartościowych przyrodniczych zabytków UNESCO i jest on polecany właśnie do zwiedzania. Ja ją sobie odkryłam w jakimś przewodniku, bo no nie, niestety nie od Belgów, <laughs> więc to było o tyle śmieszne, że jak się tam wybraliśmy teraz na majówkę, to okazało się, że to nie jest jakaś taka malutka jaskinia, dajmy na to wszedł i wyszedł, tylko jest to potężny, no obiekt to może złe słowo, ale bo jest to jednak wytwór przyrody, ale coś, co 2 godziny zwiedza się z zapartym tchem. Wielu Polaków też mieszkając w Belgii czy pracując jakiś czas, pytając o to, gdzie warto pojechać, czy gdzie warto wybrać się na weekend, na jeden dzień, czy gdzieś z rodzicami, gdy przyjadą tutaj, dajmy na to, to ja Wam gorąco polecam właśnie to miejsce, bo tak jak w Holandii tulipany czy Amsterdam, to są takie symboliczne miejsca. A zaraz po sąsiedzku w Belgii, no to oprócz słynącej z diamentów Antwerpii czy środka Unii Europejskiej, Brukseli i pełnej tych wszystkich biurokratycznych tematów stolicy Unii, no to właśnie Dinant, Ardeny, które są co prawda płaskie, ale właśnie ta jaskinia, no to naprawdę robi wrażenie, tak jak tutaj widzicie na sfilmowanych przeze mnie urywkach, motywach, które chciałam właśnie Wam dzisiaj tak pokrótce pokazać, jako po prostu pomysł na to, aby będąc gdzieś w okolicy wybrać się właśnie tutaj. Do tej jaskini nie wchodzi się samemu, tylko z przewodnikiem i możesz sobie wybrać albo taką krótszą trasę, godzina 15, albo taką trasę, na którą my się wybraliśmy, dwugodzinną. I na początku kiedyś jeszcze tam zwiedzano z lampami naftowymi i chodzono przez te wszystkie sale, natomiast obecnie wszystko jest nowoczesne, a w największej z takich przestrzeni, tych, która ma 62 metry wysokości, turyści oglądają też pokaz światła, który tutaj właśnie widać, pokaz efektów świetlnych połączonych z muzyką, więc mamy taką dodatkową atrakcję, która w zasadzie jest teraz dla nas. Kiedyś <laughs> tego nie było, wiadomo, więc to jest też coś, co może na koniec zachwycić Was, jeżeli lubicie takie rzeczy. A jeżeli bardziej interesuje Was przyroda, no to idąc przez te wszystkie korytarze możecie podziwiać stalaktyty zwisające z sufitów, z góry, stalagmity, czyli te z dołu, może pamiętacie to z geografii, które gdy woda tak ścieka, łączą się w kolumny skalne i to wszystko w tych pieczarach daje takie niesamowite, no niesamowite zjawiska, chociażby nawet ten pokaz iluminacji świetlnych to jest połączenie techniki z tym, co wytworzyła przez tysiące lat przyroda. Do wejścia tej groty jedzie się zabytkowym tramwajem, tak jak widzieliście tam na początku filmu. I obok jeszcze, w sąsiedztwie grot, znajduje się wielki park, 250 hektarów z dzikimi zwierzętami, więc można to wszystko zwiedzać cały dzień lub jeżdżąc takim specjalnym otwartym autobusem, albo tylko sobie wybrać wejście do groty. No i teraz bileciki po ile w 2023. Jeśli zechcecie do groty i do parku, to dla dorosłych bilet kosztuje 39,5 euro, dla dzieci od 4 do 11 lat 29,5, czyli dyszkę mniej. A jeśli do samej groty z tym prehistorycznym muzeum, to dla dzieci 4-11 lat 21 euro, a tak jak my płaciliśmy dla dorosłych, to po 27 euro na osobę. Ale zapewniam, że pomimo, że może komuś się wydawać, że 27 euro to dużo, to Naprawdę ta atrakcja jest warta zobaczenia. Ja ze swojej strony gorąco polecam. To tylko jedna z nielicznych rzeczy, które widzieliśmy w ciągu trzydniowego weekendu w maju teraz. A więcej informacji, jeśli chcecie, to są na stronie grotte-dehan.be. Natomiast jeśli podoba Ci się to, co robię, to subskrybuj mój kanał, ponieważ będę, jeżeli wszystko się uda i w miarę omijania innych obowiązków uda mi się co tydzień zrobić filmik, to będę tutaj wrzucać różne takie atrakcje z Belgii, z innych krajów i gorąco zapraszam Cię do tego, abyś obejrzał, obejrzała i może znajdziesz coś dla siebie, co możesz zobaczyć, gdzie możesz pojechać i w jaki sposób możesz spędzić swój czas. Pozdrawiam więc z Walonii, z tej piękniejszej, niepłaskiej części Belgii, w której czasem nawet, jak tutaj widać na końcu, świeci słońce.